No, jestem z powrotem. Papiery pokazane, wszystko w porządku. Siedzę bez zanęty. Cztery białe robaki na haczyku. Haczyk sześć, trzydziestka. Także zobaczyłem, może coś polecę. Posiedzę jeszcze dwie trzy godzinki. Pogoda piękna. Także zaczynamy. Później w jeziorku też czternaście piętnaście stopni, jak w sobotę do pracy. Ale po pracy na pewno na parę godzin znowu wyskoczę. Tak może woda się wyczeszy za tydzień. Może będzie inne ciśnienie. Także będziemy próbowali. A tu wczoraj jedna ładna taka płotka jest. Prawie sześć centymetrów. Haczyk dwudziestka także woda, ryby latają cały czas. Siemanko, niedziela, trzynasta. Dzisiaj nad wodą. Trochę wędkarzy jest. Stoi już branie, kilka fal, na pewno z gruntu. Sztorm na jeziorze, duży wiatr, wielka fala. Ja siedzę na bacie na spławik. Tak jak wczoraj. Wczoraj ładna jedna była. Dzisiaj trochę płotka. Ciśnienie tysiąc trzydzieści pięć. Zaczyna spadać. Jest dosyć ciepło. Słońce świeci. Ale co? Nic nie wierzę. Teraz idzie kontrol, także do później. Nara. Siema. To znowu ja. No co? Jest godzina trzynasta. Duży wiatr straszny zerwał się na wodzie. Nie ma możliwości łapania na spławik. Cały czas ciągnie do brzegu. Duża fala. Nie było żadnego brania. W ogóle tam było trzech wędkarzy, zwinęło się. Ten jeszcze jeden został. No co, była kontrol. Pis pisał, że sprawdził. Życzył miłego dnia i to wszystko. Także dzisiaj jest niedziela. Jadę sobie myję samochód. Potem piwo. A na drugą sobotę jak zwykle po pracy około dwunastej wybiorę się znowu na spławik. Mam dwa baty pięciometrowe, jeden bat ośmiometrowy. Dzisiaj nie było możliwości łowienia na ośmiometrowy bat ze względu na miejsce, na którym byłem. Były straszne drzewa, pochylone, dużo gałęzi. Rzucałem piątką, ale też raz zaczepiłem. Także dzisiaj szału nie było. Wczoraj ładna jedna płoć, praktycznie z gruntu, a dzisiaj nic. Wczoraj ciśnienie tysiąc czterdzieści pięć, dzisiaj tysiąc czterdzieści trzy.
Także to ciśnienie trochę spada, zobaczymy. Zobaczymy na drugi tydzień. Była pełnia, pełnia też już znika. Mam nadzieję, że to też wpływa na to żerowanie ryb. Ale co, już cały tydzień ma być ciepły. Po czternaście piętnaście stopni, następna sobota też ciepła. piętnaście stopni już, nawet do szesnastu chyba w środę. Także będziemy jeździć. Dzisiaj bardzo duży wiatr jest, na osiedlu tego w mieście się nie odczuwa, ale nad wodą strasznie mocno wieje. Także wczoraj też gościu siedział koło mnie na grunt, na karpia, porozstawiał zestawy, wszystko, ale żadnego brania nie miał. Ja już dwa lata temu na tym jeziorze miałem tutaj karpia siedemnastego marca, a na dzień dzisiejszy karpia nie ma. Wczoraj tylko ta jedna płotka i nic więcej. Ale co, ja będę jeździł teraz co tydzień, ciepło się robi. Myślę, że w maju już, jak ta ryba się trochę ruszy, zrobi się cieplej, to się woda nagrzeje, może w kwietniu. Mam nadzieję, że będą temperatury wyższe, może już zacznę robić nocki za karpiem, ale to już na innym jeziorze. Także płotka już w tym sezonie jest. No i zobaczymy. Chłopacy jeszcze nie jeżdżą, za zimno, no ale nic na to nie poradzimy. Także niedziela, umyję samochód do domku, jakieś piwo i będziemy myśleli nad następnym weekendem. Muszę przerobić trochę zestawy. Mam żyłkę zero osiemnaście do trzech i dwie dziesiąte kilograma wytrzymałości. No ale myślę, na bata takiego karpika trzy kilo powinienem wyciągnąć. Poprawimy to jeszcze i w następną sobotę start. Haczyki małe, osiemnastki, dwudziestki, nie za duże. Trzy, cztery mady na, na haczyk i rzucamy. Także co, ja już lecę myć samochód i na drugą sobotę widzimy się nad wodą. Także pozdrawiam ryby, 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 hejka.